Ewangelia według świętego Jana, rozdział czwarty, wersety czterdzieści cztery i czterdzieści pięć. Sam bowiem kiedyś oświadczył, prorok nie cieszy się poważaniem w swej ojczyźnie. Gdy więc pojawił się w Galilei, przyjęli go ci Galilejczycy, którzy widzieli wszystko, czego dokonał podczas świąt w Jerozolimie, gdyż i oni tam byli podczas uroczystości. Prorok nie cieszy się poważaniem w swojej ojczyźnie. Jezus wypowiada to o sobie, z bólem, ale bez zgorzknienia. Ludzie, którzy znali Go od dziecka, którzy widzieli Jego codzienność, mieli trudność uwierzyć w Jego misję. Zbyt bliska znajomość rodzi banalizację. Zadaj sobie pytanie, czy Jezusa w moim życiu nie traktuję zbyt zwyczajnie? Czy nie tracę zachwytu nad Nim przez rutynę modlitwy, rutynę wiary, rutynę codzienności? Gdy pojawił się w Galilei, Jezus mimo tego wraca. Wraca, choć wie, że będzie tam niedoceniony. Jego miłość jest większa niż ludzkie odrzucenie. On wciąż przychodzi tam, gdzie ludzie sądzą, że już Go znają i nie oczekują od Niego nic nowego. Czy wierzę, że Jezus przychodzi do mnie nawet wtedy, gdy jestem chłodny, obojętny, nieuważny? Czy pozwalam Mu wrócić do miejsc, w których już kiedyś Go nie przyjąłem? Przyjęli Go ci Galilejczycy, którzy widzieli wszystko, czego dokonał w Jerozolimie. Przyjęli Go z powodu znaków, które widzieli. Jeszcze nie przyjmują Jego samego, ale to, co robi. Ta wiara na wczesnym etapie to fascynacja cudami, duchowa ciekawość. Zastanów się, czy moja wiara opiera się bardziej na działaniu Boga niż na Nim samym? Czy wierzę w Jezusa, czy w to, że może spełnić moje oczekiwania?